Szanowni Państwo, znajdujemy się na Siarczanej 6 w Centrum Kultury i Aktywności na pikniku wielokulturowym Słodycze Świata. Wspólne jedzenie sprawia, że najchętniej się ze sobą integrujemy, więc zaprosiliśmy wszystkich sąsiadów. Mamy pyszną kawę, warsztaty zrobienia tiramisu i pieczenia babeczek. Zapraszamy również na warsztaty z pieczenia drożdżówek.
Dziękujemy bardzo za fajną imprezę na Targówku. Jesteśmy zadowoleni. Dzieciaki są zadowoleni. Dużo różnych rzeczy do robienia, do zjedzenia. Dziękujemy bardzo.
Cześć, witam Was ekipa Colors of Coffee. Jesteśmy w Centrum Kultury i Aktywności Warszawa Targówek. Zapraszamy serdecznie na pyszną kawę, bo wiecie, kawa sama się nie zrobi.
Bardzo nam się tu podobało.
Piekliśmy drożdżówki, tak?
Tak. I było super. A teraz idziemy na lody.
Przyjechaliśmy specjalnie na piknik z okazji Dnia Uchodźcy po to, żeby zrobić polską potrawę, czyli drożdżówkę razem z dziećmi i rodzicami. Podróżujemy po całej Polsce, jesteśmy mobilną grupą piekarzy, która ze swoim mobilnym piecem chlebowym podróżuje, piecze chleby, drożdżówki, czasami pizzę z dzieciaczkami i dzisiaj w tym całym ambarasie wielokulturowym robimy polskie drożdżówki z kruszonką oczywiście, które są naszym jakby takim idealną potrawą, żeby zaprezentować to dla uczestników warsztatu.